Cześć wam wszystkim, z tej strony Pan Ryśniak, mam kolejny odcinek z Fall Guysa, moi drodzy. Dzisiaj przyszedł czas, aby nagrać sobie kolejny odcinek Top Model. Ostatnio nagraliśmy sobie Top Model w Fall Guysie, dosyć wam się spodobał, więc lecimy z kolejnym takim odcinkiem. Mam nadzieję, że teraz będzie to lepiej wyglądało niż ostatnio, bo ostatnio trochę zadyma była, ale miejmy nadzieję, że teraz pójdzie to lepiej. Będziemy sobie oceniać skinki, zobaczymy, kto ma najlepszego skina, oczywiście najładniejszy zostanie dodany do znajomych. No i moi drodzy, lecimy już z odcinkiem. Dobra, moi drodzy, a więc startujemy już sobie tutaj z customem na Lily Leapers, tak jak ostatnio to było. Zobaczymy, jakie skinki tym razem powybierali. Mamy 40 osób, więc trochę więcej niż ostatnio. Miejmy nadzieję, że w miarę szybko i sprawnie to pójdzie. No i oczywiście, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej odcinków z Fall Guysa, Top Model albo jakieś inne, to zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał po to, by być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić. No i moi drodzy, lecimy pierwszy customik, zobaczymy, jakie tutaj skiny mają powybierane. Najpierw lecimy od razu pod metę, bo no na tej pierwszej mapie możemy później nie zdążyć przejść, więc lecimy od razu pod metę, tam wybieram skiny, mówię, kto przechodzi, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, moi drodzy, więc oni się już tutaj powoli ustawiają, zaraz wybieramy sobie skinki, no i zobaczymy, kto przejdzie, a kto odpadnie, więc ja już sobie tutaj zacznę. Dobra, już jest trochę osób, więc zaczynamy. Ja będę chwytał was i ta osoba, co będzie chwycona, to jakby ona przechodzi sobie na metę, nie? Dobra, to on może sobie przejść, potem możemy sobie tego ziomka dać. Tego sobie też damy, o tego. Dobra, już mamy parę osób. Następnie ja bym dał tutaj tego skina, potem tego skina. On jest z karnetu, ale jest ładny. No ten wiadomo, ten też jest OP. No ten, widzowie, piernik, co ostatnio był, też jest spoko. Potem tego też możemy sobie wrzucić. Potem, widzowie, damy tego, bo ma pingwina, co jest <laughs> dosyć nietypowe, że mu się udało aż pingwina tu dorzucić. Kurczę, tutaj mają tak mało tych skinków. Ja bym wybrał sobie tego. Potem bym wybrał sobie tego też nawet. Potem tego. Dobra, przechodzić kto zdąży. Będziemy, moi drodzy, wybierać z kolejnej rundy następne osoby. Część powybierałem, więc tak powiedzmy połowę <laughs> osób się wybrało, połowę nie zdążyliśmy, bo oczywiście mapa ma ograniczony czas, więc przynajmniej część już podpadała. Przeszły trochę randomowe osoby, ale ciężko było jakby na 40 osób tak szybko to ogarnąć. Teraz będzie to wiadomo o wiele szybciej, bo jest mniej osób, więc myślę, że teraz już bez problemu uda nam się tutaj ogarnąć. No i lecimy z kolejną rundą. Zobaczymy, kto tym razem będzie miał fajne skinki.
Tam jeden oprócz tego piernika też miał taki fajny, ale nie ma takich jakichś mega rzadkich, co ja bym na przykład nie znał. Ostatnio był ten piernik, dzisiaj znowu on jest, ale ostatnio on wygrał, bo ja praktycznie no chyba nigdy nie widziałem go. Ostatni raz na Top Model go widziałem właśnie pierwszy raz, ale tak to nie znałem tego skina, więc jak ktoś będzie miał takiego mega rzadkiego skina, którego nie znam, no to ma szansę wygrać, ale z tego co widzę, to w dzisiejszych gierkach nie mamy takiego żadnego. Są kilka takich fajnych, kilka z pakietów. Mam nadzieję, że jak kupujecie pakiet, no to z kodem panda444, więc polecam widzowie wpisywać wam kodzik panda444 w Fall Guysie, ale też w Fortnite jak kupujecie coś, bo również w Fortnite działa, więc zachęcam do wpisywania. No i dobra, ja sobie tutaj lecę, jak widzicie, na spokojnie, dolecimy sobie do góry, no i tam będziemy zaczynać wybierać po kolei wszystkie skiny. Dobra, moi drodzy, więc czekamy sobie tutaj na spokojnie na nich. Mamy jedną osobę dopiero. Dobra, możemy zrobić tak, ty przechodzisz, po pierwsze ty przechodzisz, następnie ty też przechodzisz, ty też przechodzisz. Dobra, później mamy tak. Ja bym sobie dał tego piernika na razie mimo wszystko. Tego zadymiarza też bym dał. Dobra. Ty czemu nie przeszedłeś? Mówiłem ci, żebyś przeszedł. Tego zadymiarza, on jest z końca karnetu, ale nie jest taki łatwy do odebrania. Ej, ten jest nawet spoko, ja go nie widziałem. Ten może przejść. Następnie ja bym dał stokrotkę. Stokrotka jest też spoko. Później widzowie, niech będzie on. On nie jest jakiś mega rzadki, szczególnie, że jest teraz w sklepie. I później z takich tutaj wzorkowych, co mi się najbardziej podoba, to ja myślę, żebym wrzucił tego. On jest dosyć ładnie dobrany, tego też bym dał. To już mamy 12, 13. Jeszcze jeden ziomek będzie mógł przejść, dobra. To może przejść widzowie, o ten ziomek niech przejdzie. Więc tak to będzie wyglądało. Dobra, no i mamy na ten moment wszystkich. Reszta sobie podpadała. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz już myślę, że będzie finałowa runda, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien. Zaraz zobaczymy, co tam będzie pisało. Ale są wszyscy tak, jak chciałem. Większość jest skinów, potem są oczywiście jakieś patterny. Jeden ten taki, nie wiem, czy to jest jakiś tyranozaur, czy co to jest. To on mnie zaskoczył, bo go wcześniej nie widziałem. Finałowa runda, dobra. No to po prostu robimy tak, że na razie wygrywa ten skinek, co mówiłem, tego tyranozaura, a później, moi drodzy, wygrywa druga osoba, ta, która jako najszybciej przejdzie. My, moi drodzy, sobie speedrunujemy, z tego co wiem, to ten ziomek, który ma tego krokodyla, to ma nick Elimur, więc on zostanie dodany do znajomych. No i może zostanie dodana jeszcze jedna osoba, zależy, czy któryś z nich przejdzie najszybciej mapę.
Na razie to mi średnio idzie, więc miałem szansę. Chciałem akurat zrobić tak, że ja przejdę pierwszy, przez to nikogo nie dodam oprócz Elimura. No ale wydaje mi się, że jednak ktoś będzie przede mną. Jednak ktoś będzie tutaj przede mną, więc no moje szanse są, widzowie, marne. Zaraz ktoś już pewnie przejdzie. No właśnie, ktoś już przeszedł. WPMSeba mam w znajomych, okej, więc graty dla niego. Elimura dodam do znajomych. WPMSeba zwyciężył, grał stokrotką i lecimy, moi drodzy, z drugim customem i kolejne rundy w top model.
5 minutes later.
Dobra widzowie, przyszedł czas na rundę numer drugą, bardziej customa drugiego. Więc na tamtym customie WPM Seba wygrał, ja go mam w znajomych, więc go nie musiałem dodawać, a według skinów najładniejszy moim zdaniem był ten Elimur i był też jakiś rzadki, więc właśnie tego ziomka sobie dodałem do znajomych. No a teraz lecimy drugą giereczkę, zobaczymy, jak sobie tutaj poradzą. 24 osoby przejdzie na początku, a potem no to zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tutaj było już blisko, żebym odpadł, więc sobie spróbujemy tam na szybko dojść, na spokojnie. No i zaraz będziemy sobie wybierać skiny. Dobra, moi drodzy, więc jestem już tutaj, wybieram sobie po kolei skiny. Dobra, po pierwsze to ten skin, to go pierwszy raz widzę na oczy, więc ten skin przechodzi. Nie wiem, co to jest za szef, ale ty stary przechodzisz. No idź, idź na metę, ziomek. Dobra, on sobie już przeszedł. Teraz tak, tego ziomka bym sobie dał. Następnie... Kurczę, pieczone, kto tu jest taki OP? Tego skina to znam akurat. Tego bym sobie dał, on był niedawno w sklepie, ale on jest nawet ładny. Axolota bym wrzucił na pewno, Champa bym dał, bo mi się <laughs> podoba. G2 Sporta też, on jest spoko. Potem bym wrzucił sobie Crown Idola, taki nie, jakby darmowy, który był, ale dużo osób jakby, moi drodzy, nim nie gra tutaj, co dziwne. Tego bym sobie dał, tego bym sobie dał. Następnie bym sobie wrzucił jeszcze, niech będzie, widzowie, ten ziomek. Dobra, bo ja nie przejdę zaraz, będzie przypał. Dobra, ledwo co przeszedłem. Ogarnęli tutaj, niedobrze, bo nawet im nie musiałem mówić, a sami <laughs> zaczęli wskakiwać, to było niebezpieczne. Ale dobra, lecimy dalej. Połowę osób już sobie powybierałem. No ta pierwsza runda, wiecie, jak ona wygląda. Tam nie jest łatwo tutaj wszystkich ogarnąć, no bo jest za dużo, a mapa trwa za krótko, ale już druga i trzecia jest bardzo fajna, więc tam na spokojnie coś ogarniemy. Więc tutaj będzie parę osób takich, których nie chciałem, żeby byli, ale damy sobie radę na spokojnie, więc zobaczymy. Dobra widzowie, więc tak, na pewno tego ziomka sobie wrzucamy dalej. Tego ziomka, tego ziomka. Następnie G2 Sporta, tego od Klejusa, tego od Klejusa. Tamtego nie chwyciłem, czemu on przeszedł. No, I tak nie wygra, więc wywalone w niego, nawet jeżeli zwycięży później. Axolota bym dał. Później wrzuciłbym sobie jakiegoś wzorkowego, co mi się podoba kolorystycznie. Tego w kapeluszu bym sobie wrzucił. Ty stary idź, nawet spoko wyglądasz. Amongusa mógłbym wrzucić również. Później kogo ja bym tu jeszcze wrzucił? Crown Idola niech będzie. Następnie Champa. Incognito już nie będziemy go teraz wrzucać. Tego ziomeczka tutaj, więc będziemy mieli 13. No i czemu wy przeskakujecie? Kto wam pozwolił przeskakiwać? Te osoby, co przeskoczyły, nie bierzecie udziału i tak, przecież nie pozwoliłem wam przeskakiwać, przez co ja się nie dostałem. Dobra, moi drodzy, więc jest finałowa runda. No jak widzieliście, jakieś odklejusy nie potrafią grać w top model i po prostu przeszli zamiast mnie, bo to było jakby te dwa ostatnie miejsca, no to jeden ziomek miał przejść, którego chwyciłem i ja. No ale jakichś dwóch ziomków się wepchało, czy tam trzech nawet, więc oni tak czy siak, nawet jeżeli teraz wygrają, no to nie dodam ich do znajomych ani nic, a jeżeli chodzi o skina, to już wam pokazuję, moi drodzy, kto wygra. Jeżeli chodzi o ten top model, jest to, moi drodzy, już wam pokazuję, gdzie jest ten ziomek. O ten, to jest Kwiecik, więc Kwiecika dodam do znajomych. Kwiecik ma bardzo fajnego skina, więc Kwiecik, moi drodzy, zwycięża. Top model numer 2, no i to jest tyle, jeżeli <laughs> chodzi o tego top modela. Jeszcze sobie zobaczymy oczywiście, kto zwycięży tutaj, bo może jeszcze kogoś dodam do znajomych, zależy kto najszybciej przejdzie. Jest ktoś tam wysoko z przodu, tak mi się wydaje. Tutaj Salon Guys. Salon Guys też ma jednego skina, to jest taki Beanbot, ale trochę inny, więc nie wiem skąd on jest, możecie mi napisać w komentarzach, skąd ma ten skin Salon Guys. Oj, niestety spadł, chyba go ktoś wyprzedzi. Zaraz zobaczymy kto. Kwiecik jest też dosyć daleko, ale niestety spadł. Tutaj znowu Salon Guys zleciał. Gdyby poszedł bokiem, to myślę, żeby już się dostał. I na metę, moi drodzy, przeszedł jako pierwszy Tylek 04 ze skinem Chapulina, ale Tylek również mam go już w znajomych. Więc, moi drodzy, dodam sobie Kwiecika. Zaraz sprawdzę, czy go mam, ale wydaje mi się, że nie. Więc już sobie obczaimy. Czekajcie, cyk, cyk, wy tego nie widzicie niestety, ale już sprawdzam. Kwiecik. Dobra, poszło zapro do Kwiecika, nie miałem go w znajomych, więc moi drodzy, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!